Dzień dobry Państwu, 8 sierpnia 2022 roku. Jesteśmy w Radomiu w siedzibie Krown Zabezpieczenia Antykorozyjne. Wideo nagrywam specjalnie dla mojego serdecznego kolegi Michała, który no chyba dzięki mnie trochę zostawił tutaj swojego ukochanego Volkswagena T4 w cudownej wersji, jak widzicie. Auto prawdopodobnie jest już zabezpieczone, albo dopiero będzie. Zaraz zobaczymy. Tak czy siak, Michał, nagrywam, żeby Cię uspokoić. Auto jest tutaj bezpieczne. Stoi sobie na parkingu. Ja tak naprawdę widzę go pierwszy raz. Wygląda na bardzo zadbany egzemplarz. Piękne felgi. Fiu, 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 jak tu czyściutko w środku. A nie, auto już widzę jest zabezpieczone, bo tutaj jest, widzę, karteczka z fakturą. Widzisz, Madziuś? O, tak, proszę Państwa, wygląda ten piękny egzemplarz. Może uda się jakoś przejechać nim, albo przynajmniej zajrzeć do środka. Zobaczymy. No, jeszcze zrobimy mu zdjęcie z boku. Chodź, Wadziuś, tu mu zrobimy fotę z tą markizą. O!